Witam Was serdecznie, jestem Rambo Father, no i jestem szefem Overtime. Miałem dzisiaj też prowadzić The Voice of Overtime 2,5, jednak to wydarzenie, jak już dobrze wiecie, się nie odbyło z wyników po prostu technicznych. Stąd dzisiaj trochę Wam o tym opowiem, powiem, co nie zagrało i czego oczekujemy w przyszłości i czy to wydarzenie w ogóle się odbędzie. Dlatego też zapraszam Was do oglądania. Warto wspomnieć o tym, że The Voice of Overtime to jest jedno z naszych najważniejszych wydarzeń eksportowych. Mamy tego świadomość oczywiście, gdy przygotowujemy nasze wydarzenia, bardzo dużą wagę przykładamy do całej otoczki tego, jak to ma wyglądać i w jaki sposób ma to funkcjonować. Przy wersji 2,5 trochę, jakby, że tak się wyrażę, zagięliśmy pałę, no zrobiliśmy to źle. Wszystkie jakby rzeczy techniczne dopiero dzisiaj zaczęły nabierać kształtu, a mogliśmy zabrać się za to trochę wcześniej. Przyznaję, to jest mój trochę błąd, ze względu na to, że po prostu jestem patronem tego wydarzenia. Robię ten filmik dla Was nie tylko i wyłącznie dlatego, żeby zrobić sobie filmik, bo tak, ale widzicie, dla wielu osób, które zarezerwowały swój czas, należą się po prostu przeprosiny. Więc stąd chciałem Was przede wszystkim przeprosić za to, że ten czas poświęciliście na to, żeby dzisiaj przybyć. A każdy z nas ma swoje wolne plany i na pewno spożytkowałby je lepiej niż czekając na wydarzenie, które się nie odbyło. Sam personalnie byłbym bardzo zdenerwowany. Personalnie i w imieniu całego Overtime to Wam, uczestnikom, przede wszystkim należą się przeprosiny. Przepraszam. No dobra, żeby nie przedłużać za bardzo, chciałbym zakończyć na dzisiaj. Bardzo dziękuję Wam za poświęconą uwagę. Mam nadzieję, że zobaczymy się 9 kwietnia o godzinie 16 The Voice of Overtime 2,5, więc wszystkich serdecznie zapraszam. Obserwujcie nas na Facebooku, Instagramie, Twitterze. Odwiedźcie naszego Discorda. No i po prostu papa. No trzymajcie się. Pozdrawiam Was. Rambo Father Overtime. Bez odbioru. Czy coś.